Tempa budowy Biedronki przy ulicy Kutnowskiej pozazdrościć może nie jeden inwestor w Gostyninie. Już wkrótce mieszkańcy południowej części miasta będą mogli robić zakupy w nowym sklepie. Supermarket, którego otwarcie planowane jest przed Bożym Narodzeniem, będzie konkurencją dla istniejących już sklepów osiedlowych.
Przy ulicy Kutnowskiej powstaje właśnie nowa Biedronka. Prace nad nią niedługo będą skończone. Co pani sądzi na temat budowy tego sklepu?
Po prostu jest za dużo sklepów w mieście u nas w Gostyninie. Nasze osiedle to jest głównie osiedle polamowskie i w tej chwili pracuje tylko garstka ludzi. Zarobki są bardzo, bardzo słabe i to jest duża konkurencja dla nas. Mam wrażenie, że nasz sklep nie będzie miał racji bytu.
A nie wierzy jednak pani w siłę stałych klientów, którzy przez kilka lat, jak pani tu pracowała, zawsze kupowali i może jednak zostaną właśnie przy tym sklepie?
No na pewno jest tam jakaś grupa tych ludzi, którzy przychodzą do nas, bo mamy towary dobrej jakości, ale no każdy szuka tego taniego, nie patrzy się na jakość, nie patrzy się, tylko w większości idzie cena, cena, no bo jest to osiedle, robi się to osiedle biedne.
Na ulicy Kutnowskiej powstaje nowa Biedronka. Jako sprzedawczyni tego sklepu, co pani sądzi na ten temat?
Nie tylko jako sprzedawca, ale jako właściciel, że zabijacie Gostynin do reszty. Nie wiem, kim pan jest, czy pan jest z telewizji, czy jakimś przedstawicielem Biedronki, nie interesuje mnie.
Nie, nie, ja jestem z telewizji, po prostu nie mam z Biedronki.
Dobrze, ale ja właśnie to mówię, co myśl, no właśnie dokładnie, że zabijacie Gostynin w ogóle cały, handel w Gostyninie, do reszty. Trzeba ludziom najpierw dać pracę, żeby budować nowe markety.
Boi się pani, iż pani sklep nie da rady w konkurencji z Biedronką?
Być może, nie wiem, zobaczymy. Czas pokaże.
Jakie zalety ma taki typowy sklep osiedlowy mały od takich wielkich hipermarketów?
Same zalety ma, uważam. Klient, który przychodzi codziennie, ma możliwość sprawdzenia, co jest na sklepie, kiedy przyszło, czy jest świeże, ile czasu w ladzie leży, jak jest obsługiwany. Może porozmawiać, wyżalić się.
Jeszcze, według mnie jest jeszcze jedna zaleta w takich hipermarketach wielkich nie ma szans zakupu na tak zwany zeszyt.
Aha, myślałam, że pan mówi o zaletach tego dużego sklepu. Nie no, według mnie to zalet żadnych nie ma ten sklep.
No tak, czyli uważa pani, że pani sklepy takie osiedlowe są o wiele lepsze od takich?
W 100% uważam, tak uważam. Wiadomo, że ludzie nie pracują i może szukają tańszych sklepów, ale no zobaczymy, no. Na pewno się łatwo nie poddam.
Dziękuję bardzo.